Nie sądziłam, że podróżowanie po Polsce może być takie przygodowe. Spędziłam wczoraj cały dzień od 9 rano do 19 w podróży z Warszawy do Piwnicznej Zdroju. I zdumiało mnie po drodze mnóstwo rzeczy. Jechałam oczywiście tak, jak lubię najbardziej, czyli publicznymi środkami komunikacji. I mam wielkie doświadczenie w takim podróżowaniu, dlatego że po Ameryce Południowej, Środkowej zawsze tak podróżuję od ponad 30 lat, więc wiem, czego się spodziewać. I tu jest moje największe zdumienie. W Polsce jest zupełnie inaczej niż w Ameryce Południowej. I to mogłoby się wydawać, że Ameryka Południowa jest takim egzotycznym, dziwnym, trudnym, niebezpiecznym miejscem do podróżowania. Tymczasem to, czego doświadczyłam wczoraj w Polsce, myślę, że gdybym miała zbierać doświadczenia o podróżowaniu na podstawie tego, co doświadczyłam wczoraj w Polsce, musiałabym uznać, że podróżowanie po świecie <laughs> jest bardzo, bardzo trudne i bardzo skomplikowane. W Ameryce Południowej jest tak, że kiedy przychodzisz na dworzec autobusowy i najczęściej to są takie niezorganizowane dworce autobusowe, to oznacza, że po prostu jest duży plac i na tym placu stoi mnóstwo mniejszych i dużych samochodów, busów, czasem i dużych autobusów. I marzeniem każdego kierowcy autobusu, czy busu, czy samochodu służącego do przewozu pasażerów w Ameryce Południowej, marzeniem każdego kierowcy jest to, żeby zebrać jak najwięcej pasażerów i dowieźć ich do celu. Zupełnie inaczej jest w Polsce. Więc w Ameryce Południowej, kiedy przychodzisz na dworzec autobusowy, to wszędzie dookoła słyszysz, jak kierowcy nawołują pasażerów, którzy poszukują pojazdu zmierzającego w jakimś określonym kierunku. Czyli na przykład, jeżeli przychodzisz na dworzec autobusowy w Nikaragui i zatrzymujesz się, znaczy wchodzisz na ten dworzec i słyszysz ze wszystkich stron. Tutaj kierowca krzyczy: Managua, Managua, Managua. Przychodzi, chodzi po całym placu, patrzy w oczy ludziom. Managua, Managua. Jeżeli akurat chcesz jechać do Managua, czyli do stolicy Nikaragui, to jesteś uradowany, że znalazłeś swój autobus, ale tak naprawdę, że ten autobus znalazł ciebie, że ten kierowca, że chciało mu się wyjść ze swojego miejsca, że jesteś dla niego upragnionym, tym zdarzeniem upragnionym, na które wyczekiwał od rana i że on się cieszy, że cię widzi, bo jesteś jego pasażerem, a on ma samochód do przewozu pasażerów. Tymczasem w Polsce jest zupełnie inaczej.
Wczoraj przez przypadek, dlatego że to zacznę od początku. Miałam dojechać z Warszawy do Piwnicznej Zdroju. W Krakowie pociąg długo stoi na stacji. Nie wiadomo dlaczego, ale stoi przez 40 minut. Nikt nie mówi, na przykład przez głośniki można by powiedzieć tak: proszę Państwa, pociąg stoi przez 40 minut, dlatego że rozłączamy skład pociągu na dwie części. Jedna część pociągu pojedzie do Piwnicznej Zdroju, druga część tego pociągu pojedzie do Zakopanego, czyli w zupełnie drugą stronę. Nie, nikt nic nie mówi, wiadomo tylko, że jest 40 minut postoju, więc wysiadłam, żeby kupić coś do zjedzenia i do picia. Spokojna, że na 100% zdążę. I kiedy kupiłam coś do picia i coś do jedzenia i wracam i wiem, że mam jeszcze jakieś 10 minut do odjazdu pociągu. Wchodzę na peron, ten sam peron, z którego pół godziny wcześniej wyszłam, więc wchodzę na peron i widzę, że mój pociąg wcale na mnie nie czeka, tylko zaczyna odjeżdżać ze stacji, więc biegiem za tym pociągiem zaczęłam krzyczeć do zawiadowcy, żeby go zatrzymał. Szarpnęłam za drzwi, otworzyłam te drzwi z plecakiem, z matą do jogi, z torbą. Wskoczyłam do tego pociągu, zadowolona, że go złapałam, zdumiona, że pociąg odjeżdża 10 minut przed czasem, no ale może już wszyscy pasażerowie są na swoich miejscach, no nie wiem, albo zmienili rozkład jazdy, bo na przykład, żeby zsynchronizować inne pociągi. Wskoczyłam, jakiś pan mnie rozpoznał, mówi: o, pani Beata też do Zakopanego. Do Zakopanego? Może ten pociąg jedzie jakoś tak okrężną trasą przez Zakopane do Piwnicznej Zdroju. No i miałam bilet w wagonie numer 21. A wskoczyłam do pociągu, no do pierwszego wagonu, jaki był, czyli do 15, więc zaczęłam iść. Bardzo był gorący dzień, więc już jestem cała mokra po tym, że biegłam, że się zestresowałam, że widzę odjeżdżający mój pociąg, że w ostatniej chwili do niego zdążyłam, że zatrzymałam ten pociąg. Więc jestem cała mokra, wszędzie jest gorąco, pociąg pełen zgrzanych urlopowiczów. Przechodzę przez cały wagon 15, przechodzę przez cały wagon 16, przechodzę przez cały wagon 17 i widzę koniec pociągu. Druga połowa tego pociągu odjechała w dokładnie odwrotnym kierunku. Więc znalazłam konduktora, mówię co i jak, a on mówi, no to musi pani wysiąść na najbliższej stacji. Najbliższą stacją była Kalwaria. Wrócić do Krakowa i tam z Krakowa złapać inny pociąg, który będzie, ten pociąg miał być 3 albo 4 godziny później do Piwnicznej Zdroju. Więc wysiadłam w tej Kalwarii i się <laughs> okazuje, że tam dworzec PKP jest w innym miejscu niż dworzec autobusowy.
Nie ma ani jednej taksówki. Kiedy znalazłam w internecie, że jakie są korporacje taksówkowe, ale powiedziano mi na dworcu, że w Kalwarii są może 3 taksówki <laughs> i nie przyjeżdżają wtedy, kiedy przyjeżdża pociąg, więc próbowałam zadzwonić na ten numer, ale dostałam informację, że numer jest nieprawidłowy, więc może już nie ma nawet tych 3 taksówek. Więc nie pozostawało mi nic innego, jak pójść pieszo pół godziny w upale z całym bagażem na dworzec autobusowy. Idąc na ten dworzec po szosie, wpadłam na pomysł, że skoro jestem godzinę drogi od Krakowa, a idę trasą krakowską prowadzącą do Krakowa, to może ktoś mnie zabierze na autostop. No więc idę, jak widzę samochód, to staję i próbuję ten autobus zatrzymać, samochód zatrzymać. Nie wyglądam groźnie. Z plecakiem, matą do jogi. Ludzie, którym chce się dźwigać ze sobą matę do jogi jako dodatkowa część bagażu, raczej nie są ludźmi, którzy mają złe zamiary wobec kierowców. Ja chyba nie wyglądam szczególnie podejrzanie, więc nie ma autostopu w Polsce. <laughs> Nikt nawet nie zwolnił. Więc stałam tak przez kilka minut, próbując, uśmiechając się do kierowców, pokazując, że ja jadę do Krakowa. Nikt, nikt, nikt. Więc nagle patrzę, jedzie bus. Myślę sobie, cudownie. I z daleka widzę, że ma tabliczkę, która wygląda jak Kraków, więc stoję i taka szczęśliwa, z całą nadzieją, że złapałam bus. Macham do niego, niech się pan zatrzyma, Kraków, Kraków. A on tak spojrzał na mnie i pojechał dalej. W Ameryce Południowej, kiedy stoisz przy drodze i widzisz bus albo autobus, który jedzie tam, gdzie chciałbyś jechać i pokazuje, że prosisz, żeby się zatrzymał, zawsze się zatrzyma. Kierowcy zbierają z drogi chętnych pasażerów, dlatego że zależy im na tym, żeby mieć więcej pasażerów niż mniej. Choćby dlatego, że każdy pasażer płaci za przejazd. Ale nie, w Polsce nie. Trzeba dojść do dworca autobusowego i tam następne zdumienie, dlatego że dworzec jest kompletnie pusty. Nie ma nigdzie informacji, nie ma nigdzie rozkładu jazdy. Są 3 zamknięte okienka. Za jednym z tych okienek siedzi pani i rozwiązuje krzyżówkę. Podchodzę do tego okienka, widzę, że ona mnie widzi, ale nie odrywa wzroku od od swojego sudoku i siedzi. No więc odchodzę, myślę, że może jednak znajdę jakieś wejście na dworzec, gdzie będą jakieś informacje. Obeszłam ten dworzec 3 razy. 3 razy przechodziłam obok tego okienka, za każdym razem stawałam, mając nadzieję, że dostanę jakąś informację i w końcu, kiedy podeszłam po raz trzeci, pani wyszła do mnie i pyta, czego szukam. Ja mówię, no szukam informacji. Skąd odjeżdżają autobusy, czy stąd odjeżdża autobus do Krakowa, gdzie jest rozkład jazdy. I pani pokazała, że tak, to jest właśnie dworzec autobusowy, mimo że był kompletnie pusty. I rozkład jazdy jest tam na początku w gablocie, więc podeszłam i w tej gablocie wisi 100 tysięcy rozkładów jazdy, informacji, zmian rozkładów jazdy, więc tak naprawdę nie wiem. Trudno się zorientować. Jakaś pani siedziała na ławeczce i pytam, czy znajdę tutaj, czy złapię tutaj autobus do Krakowa. A ona mówi, tak, podjeżdżają. I ja mówię, ale gdzie podjeżdżają? Ona mówi, no tu jest przystanek autobusowy. Więc siedzę na ławeczce i czekam. I tam jakiś autobus, bus przyjeżdża, odjeżdża, przyjeżdża, wysiadają pasażerowie, on od razu wyjeżdża. I nagle patrzę, że ten, który ten bus wjechał na ten plac, wysiedli pasażerowie i on zakręcił i wrócił na szosę. I kiedy zakręcał i wracał na szosę, to ja zauważyłam, że on miał tabliczkę Kraków. W Ameryce Południowej, gdyby ten kierowca przyjechał, wysiedliby pasażerowie, to kierowca obszedłby cały dworzec i by krzyczał: Kraków, Kraków, kto do Krakowa, zapraszam do Krakowa. A tutaj nie, więc ze zdumieniem pytam tę panią, ona mówi, no tak, no to był bus do Krakowa. Ja mówię, ale dlaczego tutaj nie podjechał? Nie, no tutaj nie podjedzie, trzeba iść do busa. Więc stanęłam na środku tego placu, żeby żaden bus mi nie umknął i złapałam autobus do Krakowa. Muszę przyznać, że wszyscy, którzy wchodzą do tych busów czy do autobusów, wszyscy mówią dzień dobry, nawet bardzo młodzi ludzie, co mnie zaskoczyło. Ale kiedy do tego busa za mną wchodził bardzo wiekowy pan, który z trudem poruszał nogami i tak wchodził do tego busa bardzo wolno, bo z trudem podnosił nogę, to kierowca spojrzał na niego i powiedział: no szybciej, musimy już jechać. <laughs> Udało mi się dotrzeć do Krakowa, udało mi się złapać autobus do Nowego Sącza. W Nowym Sączu udało mi się złapać autobus do Piwnicznej Zdroju i wczoraj z 4-godzinnym opóźnieniem, zamiast o 16, to przed 20 dojechałam do Piwnicznej Zdroju. I kiedy opowiedziałam o tym wczoraj na Facebooku, to ktoś zapytał, czy nie byłam wściekła. Nie byłam wściekła, dlatego że wszystko zależy od tego, jakie zrobimy wcześniej założenie, a raczej jakie założenie zrobi nasz umysł. Dlatego, że kiedy wsiadam do pociągu w Warszawie i ten pociąg o 16 ma dojechać do Piwnicznej Zdroju, to nieświadomie przyjmujemy takie założenie, pociąg będzie jechał punktualnie i dotrę na czas do wybranego przeze mnie celu. I jeżeli wsiadamy do pociągu z takim założeniem, to w momencie, kiedy <laughs> pół pociągu znika, a ty w ostatniej chwili wsiadasz do niewłaściwej połowy tego pociągu, a potem nie możesz znaleźć drogi wyjścia w miasteczku, do którego trafiłeś przez przypadek, i ta podróż w ogromnym upale, gorącu, z ciężkim bagażem przedłuża się i nie wiadomo, jak długo potrwa, to wtedy mógłbyś być zestresowany i wściekły, i rozczarowany, i mieć różne negatywne emocje, które sprawią, że ta podróż będzie coraz gorsza. Ale jeżeli wsiądziesz do takiego pociągu rano z zupełnie innym założeniem, nie, że ten pociąg musi dojechać punktualnie i nie, że podróż będzie przebiegała bez żadnych zakłóceń, dlatego że w gruncie rzeczy robimy założenie i nie mamy nad tym absolutnie żadnej kontroli. No nie mamy kontroli nad tym, jak będzie jechał ten pociąg, czy ktoś połowy tego pociągu nie zabierze, czy coś się nie zepsuje po drodze. Więc ponieważ nie mamy nad tym kontroli, to lepiej jest zrobić inne założenie na początku. Zrobić założenie, że wsiadam do pociągu i jestem otwarta na to, co może się zdarzyć, dlatego że każda podróż jest przygodą, życie jest przygodą. Nie możemy przewidzieć tego, co się zdarzy. Możemy tylko liczyć na to, że znajdziemy w sobie moc do tego, żeby znaleźć właściwe rozwiązanie i żeby w końcu dotrzeć do celu. Czyli zamiast oczekiwań, że to będzie podróż dokładnie zgodnie z planem, tak jak sobie wymarzyłam, tak jak tego podświadomie oczekuję, zamiast tego robię zupełnie inne założenie. Robię założenie takie, że jestem otwarta na to, co może się zdarzyć. Będę elastycznie dostosowywać się do sytuacji i będę starać się poradzić sobie w każdej sytuacji, która się może zdarzyć. I kiedy wychodzisz z domu, wyruszasz w podróż z takim założeniem, to niewiele może cię zaskoczyć. I wtedy, kiedy znika ci pół pociągu i okazuje się, że jedziesz w dokładnie odwrotnym kierunku niż ten, który sobie zaplanowałeś, to myślisz sobie, zdarza się czasami, co mogę zrobić teraz, żeby po pierwsze zaopiekować się sobą i swoimi emocjami i nie wiem, napić się wody, zjeść coś, żeby mieć siłę do myślenia i żeby nie zostać odwodnionym, bo to osłabia cały organizm, łącznie z mózgiem, ale też zastanowić się, jak ja mogę znaleźć rozwiązanie w tej sytuacji i zaufać, że wszystko będzie dobrze i prędzej albo później dotrę do celu, a nawet jeżeli nie dotrę, to znaczy, że może życie miało mnie zaprowadzić w inną stronę, gdzie znajdę coś równie ważnego, albo może nawet ważniejszego. Więc chodzi o to, żeby mieć w sobie z założenia pewien luz w nastawieniu do tego, co się dzieje w ciągu dnia i jak realizuje się to, co sobie zaplanowałam. Dlatego, że mam kontrolę nad tym, jakie tworzę plany, ale nie mam kontroli nad tym, w jaki sposób moje plany będą się spełniały w rzeczywistości i w konfrontacji z różnymi możliwymi splotami okoliczności, jakie mogą nastąpić i których nie jestem w stanie przewidzieć. <laughs> Najważniejsze jest to, że dotarłam do Piwnicznej Zdroju. Bardzo się z tego cieszę. Jest pięknie. Taki widok miałam dzisiaj, kiedy się obudziłam wcześnie rano. Więc jeszcze raz. To, co się dzieje i to, jak odbieramy sytuacje, które zdarzają się w życiu, zależy od tego, jakie zrobimy wcześniej, najczęściej podświadome założenie. Jeżeli zakładasz, że wszystko musi pójść zgodnie z twoim planem, to możesz bardzo się rozczarować i życie może ci przynieść powody do tego, żeby się wściekać, sfrustrować i zestresować. Ale jeżeli przyjmiesz inne założenie, że życie jest przygodą, że mam dystans do siebie i dystans do tego, co dzieje się w moim życiu i wiem, że nie mam kontroli nad tym, jakie zdarzenia mogą nastąpić w ciągu dnia, który właśnie rozpoczynam, I jedyne moje nastawienie polega na tym, że postaram się elastycznie dostosować do sytuacji i znaleźć najlepsze rozwiązanie w takiej sytuacji, jakie życie mi przyniesie. To wtedy dużo łatwiej jest żyć i wtedy przybywasz do tego miejsca, które sobie wymarzyłeś, nie zmęczony i zestresowany i wściekły, tylko raczej szczęśliwy i zadowolony, że poradziłeś sobie z różnymi przeciwnościami po drodze i oto właśnie życie pozwoliło ci dotrzeć do celu.